Witajcie kochani, jak pewnie część z Was zauważyła, do naszej oferty na studiomocy.com dołączyła nowa marka Strengthshop. Głównie zainteresowaliśmy się nią ze względu na to, że w IPF-ie trochę zmieniły się, w polskim IPF-ie, czyli w PZK Ficie zmieniły się troszkę zasady i teraz coraz więcej sprzętu jest wymagane, by było właśnie z listy IPF-u. Strengthshop jest jedną z takich marek, która jest aprobowana przez IPF. Wprowadziliśmy do oferty już kilka produktów tych podstawowych do startu w RAW, czyli owijki, pasy, singlety oraz neopreny. Oferta będzie stale się rozrastać. Z automatu dostaliśmy też wiele zapytań o ten sprzęt, więc stwierdziłem, że nagramy kilka takich filmików, w których króciutko powiemy Wam troszeczkę na temat tego sprzętu. Jeśli chodzi o Strengthshopowe owijeczki, to do najdłuższych będą należeć te żółte, to są 80, naciąg sztywny. Gumka fajnie przeszyta też po całości, dosyć duża, więc nie grozi nam raczej jakieś zerwanie, no bo tutaj największy jest głównie z tym problem. Dosyć komfortowe w użytku, jeżeli ktoś lubi dłuższe owijki, chce lepiej dociągnąć, no to ta 80 będzie całkiem spoko. Fajnie, dosyć komfortowo, nie uciska jakoś specjalnie na nadgarstku, a już popatrzcie, przy połowie dosyć mi to trzyma. Jeśli chodzi o te krótsze, to tak naprawdę tu już tylko jest wersja kolorystyczna, standardowe czarne i czerwone owijeczki. Również ta sama zasada, czyli gumka mocno przeszyta po całości, też długa, materiał podobny, też dosyć komfortowy. Myślę, że po paru razy będzie idealnie siedział na nadgarstku. No i troszkę krótsze od tych żółtych, więc dla tych, którzy preferują troszkę krótszą owijkę i dosyć mocną, to myślę, że te czerwone i czarne będą obecnie też fajnym wyborem. To, co istotne oczywiście, to cena tych owijek. Jak wiecie, te licencjonowane przez IPF-a, Inzera czy SBD są dosyć drogie. Tutaj takie owijeczki możecie już mieć wszystkie praktycznie poniżej stówy. W kolejnych odcinkach powiem Wam jeszcze nieco o neoprenach i o pasach, bo też mieliśmy wiele zapytań na ten temat. Także czekajcie na kolejny materiał. Do usłyszenia wkrótce.